dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, sobota. Znajdujemy się w Chabówce. Miał jechać Malinowski, miał się zameldować na przystanku Chabówka Stadion o godzinie dziesiątej czterdzieści, ale niestety coś go chyba przytrzymało. No zatem z ciekawością czekam, co nam tu wypełznie. N pięćdziesiąt siedem dwa tysiące sześćdziesiąt jeden, jeśli dobrze widzę. Czyli prawdopodobnie Podhalańska Kolej Regionalna. Czyli Malinowski prawdopodobnie ma konkretniejsze tyły. Tutaj! Tak, tak.
No to podejdźmy do skansenu. Czyżby taki zacny skład miał gdzieś pojechać? Dzień dobry.
Nie ma, pociągów nie ma, tylko sobota, niedziela i tego piętnastego w tysiącu. Co będzie dla pana?
Chciałem zapytać, jedenasta dwadzieścia jedzie skład, czy jest przesunięte?
Nie, tak jak piszę w roz... nie jest przesunięty. Dzisiaj ten skład nie jedzie, jedenasta dwadzieścia.
Uuu. Aha, niedzielę.
Tylko w niedzielę. Tak, dzisiaj jedzie ten czternasta dwadzieścia pięć.
Okej, dziękuję.
Normalne, ulgowe, karta dużej rodziny.
A w tygodniu w ogóle nie kursuje.
No to kupa, ale przysiągłbym, że na stronie nie ma żadnej adnotacji, że tylko w niedzielę kursuje jedenasta dwadzieścia i jak widać kupę ludzi tutaj się rozczarowało deczko, bo byli przekonani, że jednak pojedzie o jedenastej. Czyli nie jestem sam w temacie. Ale nie jest, no.
Trzeba, że tak powiem, zweryfikować plany. W oczekiwaniu na Euro Intercity chyba Tatry. Na powtarzaczu już podane. Miejmy nadzieję, że będzie jakaś ciekawa lokomotywka. E U sto sześćdziesiąt zero sześćdziesiąt dwa. Jedziemy zobaczyć, jak postępuje remont w kierunku Żywca od Suchej Beskidzkiej, a potem zahaczy się jeszcze o Wadowice. To taka improwizowana będzie przejażdżka, także nie wiem, czy się coś trafi po drodze, czy nie. Pożyjemy, zobaczymy. Przystanek Bystra Podhalańska oczekuje na przyjazd pociągu Regio trzydzieści pięćset siedem Janosik do Zakopanego. Planowy przyjazd godzina dwunasta chyba sześć. Całkiem sympatyczne miejsce. Wróbliszony tu nawet są. W mieście teraz to już rzadkość. Tu mamy zejście z peronów dla V I P-ów. Ale niestety nieczynna.
Ławeczki nawet, nawet. O, słychać, że coś jedzie.
Uwaga, jedzie pociąg Regio Janosik ze stacji Kraków Główny do stacji Zakopane. Stacja
N pięćdziesiąt siedem dwa tysiące siedemdziesiąt trzy.
Sympatyczna miejscóweczka. Zadbana.